Ze mną jeden z filarów żelaznej czwórki, chyba większej radości tutaj kibicom w Wiśle, Kamil, nie mogliście dzisiaj dać. Mówiliście o dużym głodzie, rywalizacji, konkursów. W jakim stopniu u ciebie ten głód został dzisiaj zaspokojony?
Znaczy, no zawsze jest miło wrócić do rywalizacji, a zwłaszcza u siebie, przy takiej wspaniałej publice, jaką mamy. No i jeszcze lepiej jest przy niej wygrywać po prostu, to też dla nich jest wszystko. Natomiast dzisiaj no, ja jestem totalnie zaskoczony taką postawą, jaką dzisiaj Dawid pokazał, bo Dawid nas dzisiaj poprowadził do tego zwycięstwa i wielki szacunek dla niego.
Mówicie, że to jest letnie Grand Prix, że to są treningi, poligon doświadczalny, ale ja nie uwierzę, że temu konkursowi towarzyszą wielkie emocje, szczególnie, że skaczecie przed własną publicznością. Powiedz, co się działo tam na górze przed oddaniem pierwszego, drugiego skoku u ciebie w głowie?
Znaczy, oczywiście, że zawsze towarzyszą emocje, no jednak jesteśmy w Polsce, jednak słychać te krzyki, trąby i widzimy tych kibiców, którzy też czekają na jak najdalsze skoki. No i my sami chcemy po prostu skakać jak najdalej. No i ja w tym wszystkim starałem się tylko odnaleźć swój system do skakania, starałem się tylko koncentrować na tych elementach, których ja mam przypilnować, a na razie jest tego sporo, także miałem dzisiaj dużo do roboty. <laughs>
Startowaliście z trzynastką, jesteś przesądny, to nie była pechowa trzynastka.
Nie jestem przesądny, ja lubię żółte numery. <laughs>
Kamil, ja wiem, że to jest dopiero pierwszy konkurs. Mówicie, że to są treningi, ćwiczenia, patrzycie, na jakim etapie jesteście. To zdradź mi w takim razie, po tym pierwszym konkursie jakbyś ocenił, na jakim etapie jesteście, jako drużyna.
Jesteśmy w dalszym ciągu w etapie treningu, w etapie szkolenia i eliminowania błędów i utrwalania po prostu dobrego skakania. A to na jakim jesteśmy poziomie, no to już proszę o ocenę ekspertów.